Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Chciałem Państwu powiedzieć taką rzecz. Nasz polski rząd i nie rząd ustalił, że ludzie biedniejsi będą dostawać bon energetyczny, który wchodzi w życie, wszedł w życie od pierwszego sierpnia. Jest już niedługo koniec września. Ludzie poprzyznawali, ale nie ma pieniędzy na wypłacenie. Na nic nie ma pieniędzy. Nie ma pieniędzy na Polaków, nie ma pieniędzy na powodzian, nie ma na nic pieniędzy. Ale Ukraińcom pchać w dupę to są pieniądze. Na wojnę fikcyjną, na to, żeby utrzymywać ich dzieci i rodziny w Polsce, na to są pieniądze. Ale dla nas nie ma. Ja się czuję w Polsce człowiekiem drugiej kategorii. Ukrainiec jest lepszy ode mnie. Co się dzieje, ludzie? Opamiętajmy się, bo będzie za późno. Miłego dnia życzę.